Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki porównawczy filmik dwóch puszek takich samych, jak możecie zobaczyć, z tegorocznej edycji Champions League, z tym, że różnią się one wersją, bo po lewej mam polską puszeczkę, a po prawej niemiecką. Wszystko niby jest identycznie, 36 kart zwykłych w obu puszkach, po 5 kart specjalnych, jedna karta limitowana i cena jest identyczna, bo jak przeliczymy 8 euro razy 4, 20 kilka, to wychodzi ta sama kwota co za polską puszkę. Więc zobaczymy, czy różnią się zawartością te puszki, czy są identyczne karty. Tak jak mówiłem, po lewej mamy puszkę polską, a po prawej niemiecką. Czy polski produkt, polska puszka różni się od niemieckiej? A zaraz będziemy wiedzieć, bo nawet możecie zobaczyć, są identyczne rodzaje, ci sami zawodnicy. Tutaj trafiamy Pogbę na limitce, a tutaj jest Sané. Czyli mamy dwa Manchestery. Może zrobimy też sobie od razu taki pojedynek Manchester United kontra Manchester City. Z tym, że tutaj szukamy tylko kart Manchester United, a tutaj szukamy tylko kart Manchesteru City. I popatrzcie, tutaj jest City, ale się nie będzie to liczyć. Zobaczymy, czy podobna ilość kart specjalnych w tych puszkach polskiej i niemieckiej. Powinno tak być. Skoro piszę na puszce, to powinno się zgadzać. Ok, mamy limitki Pogba i Sané. Manchester. Popatrzcie, już jest ta sama karta bazowa pierwsza. Letica, Letica. Co dalej? Rabiot, Verratti, tutaj też. Logo Romy.
Maicon. Tutaj jest pierwsza różnica, bo jest Jovetic, a tutaj Ahulu. Czyli to jest pierwsza różnica. Te karty, które się różnią, będziemy odkładać. Wolf, a tutaj Juan Fran. Rodri i Delaney. Fellaini, Saul Niguez. Tutaj mamy kodzik. Kodziki chyba są te same, tak. Nic tutaj się, no wiadomo, kodem się różnią, ale wizerunkowo takie same. Odkładamy to na boczek i lecimy dalej. Otamendi, Danilo, Perisic i Milik. Oczipka, Martinez, Rafael, Serdar, Winks i Ferri, Rakitic, Chiellini, Boateng i Sturridge, Szczęsny, Lo Celso, Lovren, Pellegrini. Czyli na razie większością się różnią, ale zobaczymy. Matuidi, Kurzawa, Alisson i Alba. Ale teraz patrzę, że tutaj jest Kurzawa i tutaj też, więc zaraz to podokładamy. Tak samo Barzagli jest Kurzawa, więc go tutaj stąd zabieramy i wkładamy tutaj. I był Barzagli również. Tylko nie wiem, czy tutaj czasem dwa razy go nie było. Nie, Chiellini. To Chiellini był. Mamy Albę. Tutaj też jest Alba, więc go zaraz tutaj odkładamy. I lecimy dalej. Draxler, Rui, D'Ambrosio, Suarez, Stambouli, Luperto, Aurar i Nainggolan. Nastasic chyba był. Akanji. Więc szukamy tutaj Nastasicza. Nastasic. Oczipka. A nie jednak. Nie było Nastasicza. Mendy, Lemar. Young, Moura. Stones, Boula. Garay, Toprak. Vogt, Hernandez. Logo Galatasaray i Alexis Sanchez. Coles i Kalik. Tielemans, Aholu i logo Juventusu. Tutaj logo Borussii i dwóch defensywnych obrońców z Liverpoolu. Casemiro, logo Schalke. Geiger i Sidibe. Weigl, Carvajal. Ronaldo i Zany. Później oczywiście będę jeszcze sprawdzał Manchestery. Falcao i Icardi. De Bruyne, ale tutaj nie gra roli. Tutaj mamy Walencję, też nie będzie grał roli, bo mamy przeciwników. I jeszcze tutaj jest Artur. Mega Singing. Tak więc teraz, moi kochani, sprawdzamy wśród tych kart Manchester City. Czy gdzieś jeszcze tutaj coś było? No nie było. Tutaj nie ma. Chyba że jeszcze w tych. Nie. Czyli tylko jedna karta. No a teraz tutaj patrzymy za Manchesterem United. Jedna. Young.
Druga. No i wygrywa w tym momencie Manchester United. Jeszcze tutaj sprawdzę. Tutaj nie ma. Tak więc ostatecznie wygrywa Manchester United z Manchesterem City. No i ile mniej więcej mieliśmy kart, które się powtórzyły? 6 sztuk. Mam nadzieję, że nic tam nie zostało powtórzonego w tych kartach. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tych puszek polskiej i niemieckiej. Czy fajnie, że one się tak różnią kartami? Czy wolelibyście, żeby było to same i w Niemczech, i w Polsce? Jestem ciekaw Waszej opinii. No i co? To wszystko dzisiaj. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!